I zobaczcie, pierwszy motocykl niebieski w połysku to jest właśnie Honda NC 750. Zobaczcie, jak jest usytuowana czacha przednia względem Dymoto, który tam stoi. Na jakiej wysokości jest lampa, jak jest usytuowana lampa, jak jest zamontowana szyba przednia, jak są zamontowane mniej więcej kierunkowskazy. Swoją drogą lepiej wygląda to w motocyklu Daytona. Teraz zobaczcie sobie, jak to wygląda mniej więcej z boku. Bardzo dużo miejsca na nogi. Praktycznie identycznie ułożone owiewki na zbiorniku paliwa. Chłodnica też jest oczywiście z przodu, silniczek. No i jak to wygląda z tyłu. Nawet tłumik jest bardzo podobny, bo możecie zobaczyć sobie tłumik w Dymoto, tłumik w NC 750, no wszystko tak samo. Z tyłu mniej więcej to wygląda tak w Daytonie, a z przodu tak, więc bardzo, bardzo zbliżone. Jeśli chodzi o na pewno wielkość baków, no to musi być troszeczkę większe. Kierownica jest nawet taka sama. Tak wygląda w NC 750 wyświetlacz. A tak wygląda oczywiście w Daytonie. Również w Daytonie jest to ładniej. A teraz poproszę jednego z moich klientów, żeby usiadł na jeden i drugi, żebyście mogli sobie porównać.